Święta Bożego Narodzenia zawsze były dla mnie czasem pełnym mieszanych uczuć. Z jednej strony magia światełek, zapach pierników i kolędy w tle, a z drugiej dziwna napięta atmosfera, którą czułem w domu już od pierwszych dni grudnia. Rodzina, która powinna być miejscem bezpieczeństwa, czasami stawała się sceną małych gier i ukrytych napięć. Tego roku czułem coś innego. Byłem podejrzliwy, niespokojny, jakby coś w powietrzu mówiło mi: uważaj, coś się wydarzy. Mama krzątała się w kuchni, gotując ogromną kolację, a tata przeglądał listy gości i harmonogram przygotowań. Każdy ruch wydawał się przemyślany, ale było w tym coś sztucznego, coś, co sprawiało, że serce mi szybciej biło. Przy stole, kiedy wszyscy rozmawiali o świątecznych planach, ja siedziałem w milczeniu, starając się ukryć rosnący niepokój. Widziałem, jak siostra i brat wymieniają spojrzenia, które wydawały się mówić więcej niż słowa. Mimo że byliśmy rodziną, czułem się coraz bardziej wyobcowany. Każde pytanie o prezent czy planowane atrakcje niosło ze sobą subtelny ciężar, coś w rodzaju testu, który miał sprawdzić, jak bardzo mogę być podatny na ich manipulacje. Wiedziałem, że święta powinny być czasem radości, ale w moim sercu narastało uczucie niepokoju. Coś mi podpowiadało, że tym razem to, co miało być świętowaniem, może zamienić się w coś zupełnie innego. Nie miałem jeszcze pojęcia, że za kilka dni moja rodzina planuje wydarzenie, które zmieni moje spojrzenie na te święta i na samych siebie. Przez cały grudzień obserwowałem każdy ruch, każdy uśmiech, każdą rozmowę. Każda drobnostka mogła być wskazówką, małym znakiem ostrzegawczym. Byłem jak detektyw wśród własnej rodziny, próbując odczytać zamiary, które mogły zniszczyć moje poczucie bezpieczeństwa. I wtedy, pewnego zimowego popołudnia, zdarzyło się coś, co sprawiło, że serce zamarło mi w piersi. Nie mogłem przewidzieć, że zwykły dźwięk w kuchni, rozmowa podsłuchana przypadkiem, zmieni moje życie w ciągu jednej chwili. Nie mogłem uwierzyć w to, co usłyszałem przypadkiem. To była zwykła chwila nieuwagi, byłem w przedpokoju, szukając czapki, gdy usłyszałem fragment rozmowy, który natychmiast sprawił, że całe moje ciało się zesztywniało. Głos mojego brata był cichy, ale pełen złośliwości, a mama i mama potwierdzała każdy szczegół, jakby nie zdawała sobie sprawy, że ja tam stoję. W tym roku zrobimy coś wyjątkowego, publicznie go upokorzymy, wszyscy go zobaczą, a potem wyrzucimy z domu, żeby nikt nie miał wątpliwości, usłyszałem słowa, które przyprawiły mnie o dreszcze. Serce zabiło mi jak szalone, a myśli zaczęły się ścigać jedna za drugą. Jak mogli planować coś tak okrutnego? Jak mogli przygotować święta, które miały być dla mnie pułapką? W pierwszej chwili poczułem paraliż.
Stałem nieruchomo, próbując powstrzymać oddech, żeby nie zdradzić swojej obecności. Każdy szczegół ich rozmowy był jak nóż w plecy, śmiechy, komentarze, wskazówki dotyczące tego, jak mnie zawstydzić przy wszystkich gościach. A ja, stojąc tam, nagle zdałem sobie sprawę, że wszystko, co do tej pory wydawało się zwykłą rodzinną atmosferą, było maską. Po chwili przyszła fala gniewu i determinacji. Nie mogłem pozwolić, by tak mnie traktowano. Byłem zmuszony myśleć szybko, co mogę zrobić, żeby odzyskać kontrolę, zanim ich plan się urzeczywistni. Ale zanim podjąłem jakiekolwiek działania, musiałem zrozumieć całą skalę sytuacji. Jak długo planowali to przede mną ukrywać? Kiedy dokładnie mieli zamiar mnie upokorzyć? W głowie kłębiły mi się obrazy nadchodzącego koszmaru. Wyobraziłem sobie ich uśmiechy, komentarze pełne sarkazmu, spojrzenia innych gości pełne współczucia, wszystko to wywoływało w mojej piersi palącą mieszankę strachu i wściekłości. I nagle pojawiło się w mojej głowie jedno niebezpieczne pytanie. Co jeśli nie pojawię się na tej scenie wcale? W tej jednej chwili narodził się plan plan, który miał całkowicie zmienić dynamikę tego, co miało być moją katastrofą. Ale zanim mogłem go dopracować, musiałem zachować pozory zwyczajnego dnia. Każdy gest, każdy uśmiech wobec rodziny był teraz maską, osłoną przed tym, co wiedziałem i co przygotowywałem w myślach. Ta chwila podsłuchanie ich tajemnic zmieniła wszystko. Nie byłem już tylko biernym uczestnikiem świąt. Stałem się świadkiem, a jednocześnie architektem własnej reakcji. I choć strach wciąż trzymał mnie w szachu, wiedziałem, że nadchodzące dni przyniosą starcie, które nie tylko pokaże moją siłę, ale i zmieni sposób, w jaki rodzina postrzega mnie na zawsze. Po tym, co usłyszałem, serce biło mi jak szalone, a umysł nie przestawał krążyć wokół jednej myśli, jak mogli tak postąpić? Nie chodziło już tylko o samą groźbę upokorzenia, ale o to, że rodzina, ludzie, którym ufałem, mogła planować coś tak okrutnego za moimi plecami. Przez kilka godzin nie potrafiłem zebrać myśli. Każdy dźwięk w domu wydawał się podejrzany, krok mamy w kuchni, brata niosącego talerze, siostry śmiech w salonie. Czułem się jak intruz we własnym domu, jak ktoś, kto przypadkowo odkrył mroczną prawdę, której lepiej byłoby nie znać. W mojej głowie toczyła się prawdziwa burza emocji. Strach mieszał się z wściekłością, smutek z poczuciem zdrady, a w końcu pojawiła się determinacja. Nie mogłem pozwolić, by ta sytuacja mnie złamała. Ale jak pogodzić te uczucia z codziennym życiem, które wymagało ode mnie pozorów normalności? Każde słowo, każdy uśmiech wobec rodziny był teraz starannie wyważony, musiałem ukryć prawdziwe emocje, nie pozwalając im dostrzec, że znam prawdę. Zaczęły pojawiać się pytania, które nie dawały mi spokoju. Czy powinienem konfrontować ich od razu? Czy może lepiej poczekać i działać sprytnie, by samemu odzyskać kontrolę? A może po prostu uciec od tego wszystkiego, unikając upokorzenia?
Każda opcja miała swoje ryzyko, a ja czułem się przytłoczony ciężarem decyzji, która miała zaważyć na całym moim świątecznym doświadczeniu. Nie mogłem też zignorować gniewu, który narastał w moim wnętrzu. Każdy szczegół rozmowy, każdy planowany komentarz, który miał mnie upokorzyć, stawał się w mojej wyobraźni katalizatorem zemsty niebrutalnej, ale takiej, która pokaże, że nie jestem bezradny. To była mieszanka strachu i adrenaliny, której nie mogłem zignorować. W tym chaosie emocjonalnym pojawiła się również refleksja nad tym, co oznacza prawdziwa rodzina. Czy więzy krwi mają wartość, jeśli brak w nich szacunku i empatii? Czy święta, które powinny być czasem radości, mogą stać się miejscem manipulacji i gier emocjonalnych? To pytanie wbiło się w mój umysł jak cierń i nie dawało spokoju. Jednak w tym całym emocjonalnym zamęcie pojawiła się iskra nadziei. Wiedziałem, że mogę przejąć kontrolę nad sytuacją, jeśli będę działać rozważnie. Ten strach, gniew i zdrada zamiast mnie złamać miały stać się paliwem do mojego planu. Plan, który nie tylko ochroni mnie przed upokorzeniem, ale może też pokazać rodzinie, że nie jestem bezbronny. Ta mieszanka emocji, gniew, smutek, determinacja stała się moim napędem. Nie mogłem pozwolić, by ta historia zakończyła się tak, jak oni chcieli. A w tym momencie zrozumiałem jedno. Moje święta już nigdy nie będą takie same, ale to ja zdecyduję, jak je przeżyję. Po dniach niepokoju i wewnętrznego chaosu w końcu nadszedł moment, w którym wiedziałem, że muszę działać. Nie mogłem dłużej być biernym uczestnikiem planów rodziny, musiałem przejąć kontrolę nad swoim losem, nawet jeśli oznaczało to konfrontację z najbliższymi. Siedziałem przy oknie, patrząc na padający śnieg, i w mojej głowie układał się plan. Każdy szczegół rozmowy, którą podsłuchałem, stał się wskazówką. To, co początkowo wydawało się przerażające, zaczęło nabierać kształtu. Mogłem użyć ich własnych zamiarów przeciwko nim, zachować spokój i odwrócić sytuację w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Zrozumiałem jedno, aby przeżyć te święta z godnością, musiałem zbudować swoją strategię krok po kroku. Nie chodziło już o strach czy gniew, chodziło o inteligencję, opanowanie i precyzję. Wiedziałem, że każda moja reakcja musi być przemyślana, że każde słowo, które wypowiem, może wpłynąć na końcowy rezultat. Decyzja była trudna. Czy zostać w domu i ryzykować upokorzenie, czy odejść i dać im poczucie kontroli, którego tak bardzo pragnęli? W moim sercu narodziła się jasna odpowiedź: nie dam im satysfakcji. Święta miały być moim polem bitwy, ale nie wprost moja siła miała tkwić w sprycie i opanowaniu. W tej chwili poczułem dziwną ulgę. Wreszcie przestałem być ofiarą sytuacji i stałem się jej architektem. Wiedziałem, że muszę zmienić swoje plany. To nie były już zwykłe święta, to był moment, który zadecyduje o mojej godności i poczuciu własnej wartości. Przez kilka godzin analizowałem każdy scenariusz. Co jeśli rodzina zauważy moją nieobecność? Jak zareaguje mama, kiedy zadzwoni i nie zastanie mnie w domu? Jakie sygnały mogę wysłać, żeby zyskać przewagę?
Każda myśl była jak ruch w partii szachów, jeden błąd mógł wszystko zniszczyć. Decyzja o zmianie losu nie była łatwa, ale była konieczna. W tym momencie zrozumiałem, że święta nie muszą być czasem cierpienia, mogą stać się dowodem mojej siły, inteligencji i odwagi. Mogłem pokazać, że nie jestem łatwą ofiarą, że mam prawo do własnej godności, nawet wśród tych, którzy powinni mnie wspierać. I tak, w ciszy zimowego popołudnia poczułem pierwszą iskrę nadziei. Wiedziałem, że moje działania w ciągu najbliższych dni będą decydujące i że nadszedł czas, by przygotować się do najważniejszego ruchu w tej subtelnej, rodzinnej grze. Decyzja zapadła, nie miałem zamiaru pozwolić, by rodzina mnie upokorzyła. Ale to nie była zemsta wprost, brutalna i nieprzemyślana. To miała być cicha, precyzyjna strategia, która pokazałaby, że kontroluje sytuację i nie daje się złamać. Pierwszym krokiem było obserwowanie wszystkich ruchów rodziny. Każdy plan, każda rozmowa i każdy szczegół przygotowań do świąt stawały się elementami mojej mapy. Wiedziałem, kiedy i gdzie będą próbować mnie ośmieszyć, jakie słowa wypowiedzą i kto będzie świadkiem całego zdarzenia. To nie był czas na impulsy, teraz liczyła się cierpliwość i spryt. Zacząłem przygotowywać swoje alternatywne scenariusze. Jeśli mieli mnie upokorzyć przy wszystkich gościach, mogłem po prostu się nie pojawić i pozwolić, by ich plany odbiły się od pustego krzesła. Jeśli planowali komentarze pełne szyderstwa, mogłem wykorzystać je później, w mojej przewadze, pokazując, że ich zamiary nie zrobiły na mnie wrażenia. Każdy detal był analizowany, każda reakcja przewidywana. W międzyczasie musiałem też dbać o pozory normalności. Nikt nie mógł zauważyć mojego niepokoju ani gniewu. Widziałem ich uśmiechy, słyszałem ciche komentarze, a wszystko to traktowałem jak wskazówki do mojego planu. Byłem jak szachista przygotowujący się do decydującego ruchu, każdy pionek miał swoje znaczenie, każdy gest swoją wagę. Jednocześnie rozwijałem swoją strategię komunikacji. Wiedziałem, że muszę pozostawić im pewne tropy, które sprawią, że nie podejrzewają moich zamiarów. Jeśli myślą, że jestem zaskoczony i zdezorientowany, poczują fałszywe poczucie kontroli. Ale w rzeczywistości to ja decydowałem o rytmie gry i to ja wybierałem moment, by zaskoczyć ich wszystkich. Przygotowania były również psychiczne. Musiałem wzmocnić w sobie spokój, pewność siebie i poczucie własnej wartości. Każda chwila samotności służyła refleksji. Nie dam się złamać, nie pozwolę, by ich manipulacje zdefiniowały moje święta. To była gra cierpliwości, sprytu i odporności emocjonalnej i wiedziałem, że każda godzina przygotowań przybliża mnie do zwycięstwa. I tak, w ciche, zimowe popołudnie czułem, że nadchodzi moment, w którym mogę przejąć pełną kontrolę. Zemsta nie była agresją ani konfrontacją, była inteligentną, wyrachowaną reakcją, która pozwoli mi zachować godność i wzmocnić poczucie własnej wartości. Ten rozdział pokazuje, że bohater jest przygotowany, buduje napięcie i ciekawość widza, aby zobaczyć, jak jego plan zostanie zrealizowany w dniu dwudziestego czwartego grudnia.
Nadszedł ten dzień. dwudziestego czwartego grudnia, dzień, który miał być dla mnie koszmarem, stał się polem do realizacji mojego planu. Od samego rana czułem mieszankę ekscytacji i napięcia. Każdy ruch w domu był teraz obserwowany, każdy szczegół miał znaczenie. Rodzina zajmowała się przygotowaniami, mama w kuchni, brat rozstawiał dekoracje, siostra testowała świąteczne przepisy. Nikt nie spodziewał się, że ja, ofiara ich planów, jestem krok przed nimi przygotowany, spokojny i pewny swoich działań. Mój plan był prosty, ale wymagał perfekcji. Nie pojawię się na uroczystym obiedzie, zostawiając ich w niepewności i oczekiwaniu. Chciałem, aby poczuli to, co przygotowywali dla mnie, poczucie kontroli, które nagle przestało istnieć. Wysłałem im subtelne sygnały, które sugerowały moją obecność, ale w rzeczywistości każdy ruch, każda wiadomość była częścią większej strategii. Z każdym kolejnym telefonem od mamy, która pytała, gdzie jesteś, uśmiechałem się w duchu. Wiedziałem, że czas działa na moją korzyść. Jej niepokój był dla mnie dowodem, że mój plan działa. Każde spóźnię się lub jeszcze chwilę było elementem precyzyjnej gry. W międzyczasie obserwowałem reakcje innych domowników. Każde zaskoczenie, każdy komentarz pełen niepewności potwierdzał, że ich scenariusz runął. Napięcie rosło, a ja wreszcie poczułem, że kontroluję sytuację, to ja dyktuję rytm wydarzeń, nie oni. Ten dzień był dowodem, że mogę przejąć władzę nad własnym losem. Moja nieobecność stała się symbolem siły, sprytu i determinacji. To, co miało być dla mnie upokorzeniem, zmieniło się w triumf nie poprzez konfrontację, lecz dzięki inteligencji i cierpliwości. I w tej chwili poczułem satysfakcję, której nie da się opisać słowami. To był moment, w którym mogłem spojrzeć na rodzinę i wiedzieć, że nie są już w stanie mnie zranić. Moja godność została zachowana, a ich plan obrócił się przeciwko nim samym. Było późne popołudnie, a ja wciąż byłem poza domem, w bezpiecznej odległości, obserwując pośrednio efekty mojego planu. Nagle mój telefon zadzwonił numer znajomy, ale dźwięk sprawił, że serce mocniej zabiło. To była mama. Gdzie jesteś? Usłyszałem w słuchawce ton pełen niepokoju i irytacji. Jej głos zdradzał zaskoczenie, a może nawet poczucie winy, że jej starannie przygotowany plan nie przyniósł efektu. W tej jednej chwili poczułem mieszankę triumfu i ironii. Przez cały grudzień oni planowali, jak mnie upokorzyć, a teraz byli bezradni wobec mojej decyzji. Odpowiedziałem spokojnie, z lekkim uśmiechem. Nie martw się, nie będę na obiedzie. Lepiej nie czekaj na mnie, kropka. Te słowa były jak zimny prysznic, proste, ale wystarczająco mocne, by zasiać chaos w ich świątecznych przygotowaniach. Każda sekunda milczenia po mojej wypowiedzi w słuchawce była dowodem, że mój plan działa. W tym momencie poczułem pełną kontrolę nad sytuacją. Ich oczekiwania, ich manipulacje, wszystko legło w gruzach. To, co miało być moim upokorzeniem, stało się momentem demonstracji siły i niezależności.
Mogłem spokojnie obserwować ich reakcje, wiedząc, że żadna z ich prób nie przyniesie im satysfakcji. Z drugiej strony pojawiła się mieszanka emocji, nie radość w czystej postaci, ale głęboka satysfakcja, wynikająca z odzyskanej kontroli nad własnym losem. To był moment, w którym święta, które miały być dramatycznym koszmarem, zmieniły się w dowód mojej inteligencji i odporności emocjonalnej. Z każdą kolejną minutą czułem, że śmiech, który trzymałem w sobie, staje się nie do powstrzymania. To nie był śmiech złośliwy, lecz triumf nad sytuacją, którą próbowano mi narzucić. Moja cisza, moja nieobecność i spokojna odpowiedź były głośniejszą odpowiedzią niż jakiekolwiek słowa. Ten moment telefon od mamy stał się kulminacją wszystkich przygotowań, obserwacji i planów. To pokazuje, że czasem największa siła tkwi w opanowaniu, cierpliwości i strategicznym myśleniu, a nie w konfrontacji twarzą w twarz. I choć święta nie były tym, czym miały być, to ja zdecydowałem, że zakończą się z godnością i poczuciem własnej wartości. Po rozmowie z mamą poczułem dziwną ulgę, która szybko przerodziła się w coś, co można by Y nazwać triumfalnym humorem. Sytuacja, która miała mnie upokorzyć w oczach całej rodziny, stała się teraz powodem mojej wewnętrznej satysfakcji. Ironia była tak gęsta, że prawie czułem ją fizycznie w powietrzu. Ich plan obrócił się przeciwko nim samym. Z lekkim uśmiechem obserwowałem przygotowania do kolacji, z której mnie świadomie wyłączyli. Myślałem o ich minach, kiedy zauważą, że krzesło, na którym miało odbyć się upokorzenie, pozostało puste. Wyobrażałem sobie komentarze pełne zaskoczenia, próby wymyślenia, gdzie mogłem się podziać. Każdy ich ruch był teraz częścią mojego małego, perfekcyjnego spektaklu bez przemocy, bez krzyku, a mimo to pełnego efektu. Humor sytuacji był także w moim planie komunikacyjnym. Wiedziałem, że każdy telefon, każda wiadomość wysłana w ciągu dnia sprawi, że ich niepokój będzie rósł. To była subtelna zabawa psychologiczna, nie byłem agresywny, nie chciałem ranić, ale ich reakcje były jak muzyka dla mojej satysfakcji. Byłem w pełni świadomy, że przewaga tkwi nie w fizycznej obecności, ale w kontroli nad informacją. Śmiech, który trzymałem w sobie przez cały czas, w końcu wypłynął w postaci lekkiego komentarza do przyjaciela, który zadzwonił, by zapytać, jak mija mi dzień. Nie martw się, święta idą zgodnie z planem, tylko nie moim planem. To krótkie zdanie idealnie oddawało całą ironię sytuacji. Ale humor nie oznaczał braku refleksji. W głębi serca czułem, że te święta, choć inne niż zwykle, pokazały mi coś bardzo ważnego, że w trudnych momentach możemy zachować godność i poczucie własnej wartości. Śmiech i ironia były moim sposobem na przetrwanie emocjonalnego chaosu i subtelnego triumfu nad manipulacjami rodziny. Ta mieszanka humoru, satysfakcji i przewagi emocjonalnej sprawiła, że czułem się silniejszy niż kiedykolwiek. I choć święta nie były idealne, to stały się symbolem mojej siły, inteligencji i zdolności do zachowania spokoju w sytuacjach, które mogłyby złamać każdego.
Gdy dzień powoli dobiegał końca, a kolacja świąteczna trwała w najlepsze, w domu zaczęła panować dziwna cisza. Ich wcześniej zaplanowane komentarze, sarkastyczne uwagi i przygotowania do mojego upokorzenia nagle straciły sens. Puste krzesło przy stole stało się symbolem mojej decyzji i mojej przewagi. Mama dzwoniła kilka razy, a jej głos zdradzał narastające zaskoczenie i rosnący niepokój. Każde kolejne pytanie, gdzie jesteś? Brzmiało jak echo ich własnych planów, które runęły. Brat i siostra wymieniali między sobą spojrzenia pełne konsternacji, ich pewność siebie zniknęła w ciągu kilku godzin, a poczucie kontroli, które mieli nad sytuacją, rozpłynęło się jak śnieg w grudniowym słońcu. Rodzina próbowała improwizować, wysyłać wiadomości, szukać wyjaśnień, ale wszystko to wydawało się bezcelowe. Ich plany, starannie przygotowane przez tygodnie, nie przyniosły efektu. To ja dyktowałem rytm wydarzeń, a każdy ich ruch był reakcją na moje działania. Ten odwrócony porządek ról był niemal satysfakcjonujący, widziałem w ich oczach szok i dezorientację, mieszankę frustracji i niewiedzy, jak dalej postępować. Ale reakcje rodziny nie były tylko dramatyczne. Pojawiły się też drobne chwile refleksji. Mama zaczęła zadawać sobie pytania, czy rzeczywiście wszystko było zgodne z prawdziwym duchem świąt. Brat i siostra patrzyli na siebie z lekkim zawstydzeniem, jakby powoli zdawali sobie sprawę z konsekwencji swoich zamiarów. Choć nie wszystko zostało powiedziane na głos, atmosfera w domu uległa subtelnej zmianie, pojawiła się przestrzeń na introspekcję. W tym momencie poczułem głębokie poczucie wygranej, ale nie złośliwej, raczej triumf przez opanowanie, spryt i inteligencję. Moja nieobecność stała się dowodem siły, ale też subtelnej lekcji dla rodziny. Manipulacja i planowanie cudzych upokorzeń nie przynosi oczekiwanych efektów, jeśli ktoś potrafi zachować spokój i strategiczne myślenie. Ten dzień, pełen napięcia, ironii i nieoczekiwanych zwrotów, był lekcją dla wszystkich. Ich reakcje, mieszanka zaskoczenia, frustracji i refleksji, pozwoliły mi zrozumieć, że czasem największa moc tkwi w milczeniu i decyzji o własnej autonomii. I choć święta nie były takie, jak wszyscy planowali, dla mnie stały się symbolem niezależności i siły wewnętrznej. Gdy święta powoli dobiegły końca, usiadłem sam, patrząc na płonące świece i migoczące światła choinki. Wreszcie mogłem odetchnąć nie jako ofiara, nie jako ktoś bezradny wobec planów rodziny, ale jako osoba, która odzyskała kontrolę nad swoim losem. Ten dzień nauczył mnie czegoś niezwykle ważnego. Prawdziwa siła nie tkwi w agresji ani w konfrontacji, lecz w świadomości własnej wartości i zdolności do zachowania godności. Zrozumiałem również, że relacje rodzinne są delikatne, a ich dynamika często skrywa ukryte napięcia. Nie zawsze chodzi o brak miłości, czasami chodzi o brak zrozumienia i umiejętności komunikacji. To, co mogło stać się moim upokorzeniem, stało się lekcją dla mnie i dla mojej rodziny.
Uczy, że granice są ważne, że nie można pozwalać, by manipulacja i chęć kontroli nad innymi definiowały nasze życie. W tym samym czasie poczułem satysfakcję z subtelnej zemsty, którą zrealizowałem. Nie była brutalna ani złośliwa, ale inteligentna i przemyślana, pokazała, że mogę działać z rozwagą, nie tracąc przy tym spokoju ani poczucia własnej wartości. To doświadczenie stało się dla mnie symbolem siły emocjonalnej i odporności psychicznej. Patrząc na refleksję rodziny, poczułem też odrobinę nadziei. Może te święta, choć pełne napięcia i nieoczekiwanych zwrotów, będą początkiem zmiany w ich postrzeganiu mnie i naszych relacji. Może nauczą się, że prawdziwe więzi rodzinne opierają się na szacunku, empatii i zrozumieniu, a nie na planach upokorzenia czy manipulacji. I tak, w ten wyjątkowy wieczór poczułem spokój. Nie radość z ich niepowodzeń, ale radość z własnej siły i zrozumienia, że mogę decydować o swoim losie. Święta, które mogły być moim dramatem, stały się moim triumfem, dowodem, że niezależnie od trudności, możemy zachować godność i wziąć życie w swoje ręce. Jeśli chcesz zobaczyć, jak ta historia mogłaby wyglądać w innych rodzinnych dramatycznych scenariuszach lub poznać kolejne emocjonujące historie, kliknij tutaj, aby obejrzeć dwa kolejne filmy, które pokażą, że każda trudna sytuacja może stać się lekcją siły i odwagi.